Hejka, hejeczka kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj czas na vloga, chociaż długo, bardzo długo vlogów nie było, może nawet chyba z rok temu nagrałam vloga ostatniego. Albo z dziewięć miesięcy temu, nie pamiętam, ale mam nadzieję, że mnie jeszcze pamiętacie. Dzisiaj będzie bardzo ekscytujący dzień, a dlaczego, kochani? Dlatego, że idę się dzisiaj pierwszy raz spotkać z Eweliną Siwson na Instagramie. Może ją znacie, może jej nie znacie, ale ją dzisiaj na pewno poznacie. No i jadę do Oxfordu, wybieram się do Oxfordu, jest godzina jedenasta trzydzieści, ja już prawie jestem gotowa, jeszcze tylko muszę pomadkę sobie na usta nałożyć, włosy sobie pokręcić. No i zabieram was ze mną, więc mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną ten dzisiejszy dzień, ponieważ dzisiaj będzie się na pewno dużo działo. Tak wygląda moje dzisiejsze śniadanko. Mamy tutaj kanapkę z jajkiem, mozzarella, pomidor, awokado, uwielbiam awokado i rokiet. Uwielbiam, przepyszne. Wybaczcie za niepościelone łóżko, ale zaraz będę pościel zdejmować i wkładać się do prania, bo jak we wtorek wrócę, chcę mieć czystą, świeżą, pachnącą pościel. E, ja już jestem prawie że spakowana, w walizeczkę się pakuję, ponieważ jadę do Eweliny na dwa dni. Ciuszki już mam spakowane, em, kosmetyki do pielęgnacji też są spakowane. I jeszcze muszę tutaj włożyć moją ładowarkę do iPhone'a, ładowarkę do lustrzanki oraz em, kosmetyczkę z kosmetykami oczywiście. Paznokcie sobie przed chwilą dokleiłam, to są paznokcie z Primarka za funta, zawsze sobie takie przyklejam. To mi się podobają te kolory, jest pięknie, kolorowo e, i tak właśnie powinno być. Już chyba wszystko mam spakowane, jeszcze tutaj ładowarka do lustrzanki, ładowarka do iPhone'a, chusteczki mokre, kosmetyczka moja z kosmetykami. Um, mam nadzieję, że nic nie zapomniałam, nic nie zapomnę. Tak myślę sobie, co jeszcze tutaj spakować. Ja już jestem gotowa, prawie że gotowa do wyjścia. Jeszcze muszę tylko tutaj w pokoju ogarnąć sobie, e, zdjąć pościel, wyprać pościel. Mama akurat mi rozwiesi później. Um, no i powiem wam, że jestem na maksa, na maksa podekscytowana dzisiejszym dniem, bo będzie się na pewno dużo działo. Kochani, ja już jestem w pociągu, jadę pociągiem do Deepwater Parkway. Przeważnie mam pociąg bezpośrednio do Oxfordu, ale nie wiem, czy coś robią po prostu z torami, albo po prostu stacja jest zamknięta i muszę jechać do Deepwater Parkway, a z Deepwater Parkway jest autobus, będzie czekał pod stacją i zawozi do Oxfordu, więc autobusem chyba będzie pół godziny jazdy. Ja nie lubię autobusem jeździć z racji takiej, że mam chorobę lokomocyjną, pociągiem o wiele lepiej mi się jedzie, no ale trudno, jak trzeba, to trzeba. Widzimy się zaraz.
Cały czas kamera mi szwankuje i nie chce łapać fokusu. Nie wiem dlaczego, mam nadzieję, że dobrze się nagrało. W ogóle tu mam maseczkę już brudną od podkładu. Jak zawsze, norma. Cały makijaż pewnie mam zepsuty przez tą maseczkę, no ale jak trzeba, to trzeba nosić, nie ma, nie ma wyjścia. O, już dojechałam do jakiegoś miasta. Ja już jestem na stacji, jestem w Oksfordzie i deszcz zaczął strasznie lać, powiem wam. Nie wiem, gdzie jest Ewelina. Eweliny nie ma, chyba mnie wystawiła. Szukam, czekam. Będę szukać. Stoję akurat pod stacją, bo rozpadało się, jak tylko przyjechałam, to się rozpadało. Popsuła się podłoga. Popsuła się pogoda od razu. Idę tutaj, przejdę sobie do... Idę sobie na środek. Mam nadzieję, że zaraz będzie. Gdzie ta Ewelina? Gdzie ona się podziała? Jestem ciekawa, czy Ewelina tutaj przyjechała tym oto autobusem. Szukamy, patrzymy, nie wiem jak... O, widzę ją, widzę ją! <laughs> Widzę ją! Sekunda, bo tu ludzie chodzą. Widzę ją! <laughs> A, widzę ją! <laughs> Nie mogę uwierzyć. Hejo! Jesteśmy właśnie w McDonaldzie, czekamy na jedzonko. Ewelinka pięknie wygląda, nie jest zmoknięta, a jestem zmoknięta.
Paulinka też.
Możecie zobaczyć na Instastory. Na pewno widzieliście na Instastory w sumie. Sobie zamówiłam double cheeseburger. I tutaj takie nachos serki w panierce. Ewelinka sobie zamówiła co?
Quarter Pounder.
I frytaski, więc bierzemy się za jedzonko.
I Fanta.
I widzimy się za niedługo. Już dotarłyśmy do domu Eweliny Siwson. W ogóle zobaczcie, jak ja wyglądam. Czy wy to widzicie? W ogóle cały makijaż mi się rozmazał, bo strasznie deszcz zaczął lać. Oczywiście jak tylko przyjechałam do Oxfordu, deszcz zaczął lać. Idziemy do Eweliny i zobaczyć, co ta Ewelinka tam robi. Uuu!
Hejka, hejeczka.
Uuu, jaki glow! Kobieto teraz dopiero sfokusowało. Pokaż glow. Coś pięknego.
Jest to be perfect.
W ogóle Ewelina nam pokazała mnóstwo kosmetyków, które muszę zakupić. Ja chyba będę zbankrutuję przy Ewelinie.
Proszę.
Tutaj są, dziękuję bardzo. O, włożyłaś do tej tej.
Tak. <laughs>
Przepiękne rozświetlacze z Be Perfect, które muszę zakupić i na pewno zakupię wkrótce.
Siemanko, witam w mojej kuchni. Mów ile, ten jest mój, to ja tak delikatnie, a ty?
No dawaj. Ty mi dałaś w krótkiej szklance. No to tyle też.
Też?
Mi dałaś w krótkiej szklance.
A ty nie chciałaś?
<laughs> W długiej.
To zaraz.
Jest okej, jest okej.
A hejeczka.
Właśnie robimy live'a na Instagramie u Siwson. Ewelinka na live'ie.
Udaję poważną.
Gada ze swoimi fanami.
Hej kochani, jak tam dzisiaj się czujecie?
Pokaż, co masz za rzęski. Skąd takie piękne rzęski?
Uuu, właśnie Paulyn Lashes, moi kochani.
Mmm.
Body.
Love it.
Lubię one. Dzisiaj już mam je chyba na sobie szósty, siódmy raz. Dalej wyglądają jak nowe.
Byłyśmy w polskim sklepie, no i kupiliśmy to cudeńko. To jest przepyszne. Dwie paczki oczywiście kupiłyśmy i już ich nie ma. Pusto.
No właśnie, bo już już zjadłyśmy.
Przepyszne to jest.
Paulina, jak ty o nią dbasz, ona zamarza. Jak chcesz, zimno ci?
Nie jest mi zimno, zdjęłam kurtkę.
Ja zaraz.
Właśnie, właśnie szukamy jakiegoś dobrego horrora i zamówiliśmy żarełko i czekamy, aż przyjdzie.
Helka, hejeczka!
<laughs> Tutaj Ewelineczka.
A to Miarek w materacu zawinięty. <laughs>